Dobra, ze, ze, ze trzy steki. Ze trzy steki. Trzy steki, frytki, kiełbasa. Kurwa. Not gonna lie. Witam. Ominęły cię wcześniej dwa live'y. Były dwa live'y, teraz jest trzeci. Wszystko na YouTubie leci. Papież wiadomo co. Teraz całą noc można siedzieć. O. Okej. Okej, okej, okej. Słaby team mam, kurwa, będziemy ruchani. Będziemy ruchani ostro. A zapomniałem, że ja mam w ogóle ten. Kurwa. Teragit. Teragit. Tera kurwa git. I oczywiście nerwy już lecą. Nerwy już lecą. No zajebiście laguje. Super. Super, super. Oczywiście chuj mi w dupę jak zwykle. Jak zwykle, kurwa. Na tych live'ach jebanych na YouTubie. Nie no, pierdolę z takimi kurwa lagami grać.
Enemy Molotov, watch out! Hold fire, I'm on your side. Have eyes on.
No nie, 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 nie. Tak, tak nie robimy. Tak nie robimy, no.
Grenade coming in.
Co ty robisz, kurwa?
I'll say this once. Do not fuck with me. Fire.
To są właśnie lagi w Call of Duty, kurwa, i na YouTubie. Jak się live robi. Pierdolone.
Enemy's got a shock charge.
To jest właśnie to.
Shit, sniper working.
O, jaki kurwa cymbał.
Hostile shot spotted.
Mam nadzieję, że będziesz kurwa miał pyszny obiadek, kurwa śmieciu. Że ci kurwa rodzinę potrąci, potrącą kurwa autem. Kurwa, jaki s... A. Panika Gaming wleciało.
Heads up.
Co jest kurwa kamperzy pierdoleni kurwa.
Heads up. Molotov inbound.
W pizdę sobie to możesz wsadzić kurwa śmieciu jebany. Masz. Masz revenge'a.
Dead. Matey, it's been a minute.
No to się nie da z takimi lagami no. Fury killa zrobiłem, ale z tymi lagami to nie.
Enemy's got a shock charge.
Aha, no. Kurwa, Kaziu szczur.
Got the sniper. Let's make moves.
Podpaliłem go. Trochę damage'a mu zeszło. Ale panika. Ale panika. No dobra, okej. Jakie... Nie, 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 tak nie robimy.
You're mine. Is that your best
Tak nie robimy z takimi lagami, to... Nie, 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 nie. Ja po tej gierce kurwa kończę live'a. Bo nie ma co. Nie. Mm. Nic.